Cześć! Witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji jednego chyba z najciekawszych projektorów z systemem Android TV, jaki ostatnio pojawił się na rynku w segmencie do 2000 zł. Jest to projektor marki ETOE, czyli znanego producenta, jeżeli chodzi o projektory. I jest to, jak widzicie, model Whale Pro. Dlaczego uważam, że jest to jeden z najciekawszych projektorów w tym segmencie cenowym? Przede wszystkim dlatego, że ten projektor oferuje jasność na poziomie aż 1500 ANSI lumenów. Jak może pamiętacie, niedawno przygotowałem dla Was recenzję projektora JMGO, który również wyposażony był w system Android TV, również miał natywną rozdzielczość 1080p, ale kosztował powyżej 2000 i miał jasność zaledwie 450 ANSI lumenów. Tutaj mamy 1500 ANSI lumenów, czyli trzykrotnie więcej, a cena jest zdecydowanie niższa. Oczywiście to nie są jedyne atuty, jeżeli chodzi o ten projektor. Natomiast zanim sobie do nich przejdziemy, to może kilka informacji na temat zawartości zestawu. W zestawie mamy oczywiście sam projektor. Jest też do projektora zasilacz, który jak widzicie składa się z dwóch tutaj elementów. Mamy tutaj przewód do projektora, taką okrągłą końcówką, i przewód zasilający osobno. Jest to tutaj klasyczna koniczynka, który musimy podłączyć do tego zasilacza. Zasilacz bardzo mocny, jest to zasilacz 180 W, 24 V, 7,5 A. Jest to oczywiście związane też właśnie z tą wysoką jasnością projektora, o której Wam wspominałem. W zestawie jest też pilot zdalnego sterowania, oczywiście pilot Bluetooth, oczywiście pilot z wyszukiwaniem głosowym i pilot, który ma już też skróty do najpopularniejszych aplikacji VOD, takich jak YouTube, Netflix, Prime Video czy też Disney+. Czyli od razu, jak pewno się domyślacie, ten projektor wszystkie te aplikacje VOD będzie obsługiwał. Uzupełnieniem zestawu jeszcze jest taka ściereczka do przecierania tutaj lampy projektora. No i teraz zobaczmy sobie konstrukcję i budowę samego urządzenia. Jak widzicie, no dość duży projektor, też dość ciężki. Tutaj oczywiście trzeba to zaznaczyć. Mamy tutaj też czujniki laserowe do automatycznego ustawienia kątów, ustawienia ostrości. Tutaj to wszystko dzieje się automatycznie w tym projektorze i muszę Wam powiedzieć, że ja już ten projektor sobie nieco potestowałem i powiem Wam, że ta automatyka działa tutaj świetnie. Wydaje mi się, że nawet lepiej niż w droższych projektorach, które miałem również okazję testować.
Jeżeli chodzi o optykę, czyli ten silnik tego projektora, jest to zamknięta konstrukcja i to jest właśnie plus, jeżeli chodzi o te projektory, ponieważ nie ma tam możliwości, żeby dostały się jakieś pyłki, zanieczyszczenia, które później wpływałyby na jakość obrazu. Tutaj ta konstrukcja jest w pełni szczelna, zamknięta. Żywotność tej lampy to jest 30 tysięcy godzin, czyli tutaj mamy naprawdę bardzo długi czas tutaj żywotności pracy tego projektora. Projektor wyposażony jest też w dwa 10-watowe głośniki, czyli mamy tutaj łącznie aż 20 W mocy muzycznej i również, co będziecie mogli zobaczyć w recenzji, ta jakość dźwięku jest na bardzo wysokim poziomie. To jest kolejny atut, jeżeli chodzi o ten projektor. Konstrukcyjnie zobaczmy sobie dalej. Jeżeli chodzi o tutaj boczne krawędzie, no to oczywiście wszędzie otwory wentylacyjne, wewnątrz też głośniki, o których Wam wspominałem. Natomiast teraz tylna krawędź, na której znalazły się złącza. I jeżeli chodzi o złącza, one tutaj nie są jakoś szczególnie rozbudowane, są to podstawowe złącza, czyli wejście zasilania, mamy USB typu A, mamy złącze HDMI do podłączenia urządzeń zewnętrznych, no i mamy też port AUX. Tak więc to są wszystkie złącza. Teraz zobaczcie jeszcze spód tego projektora. Tutaj po bokach są takie gumowe nóżki, które nie będą rysowały powierzchni. Jest też możliwość tutaj zamontowania tego projektora na statywie. Natomiast pamiętajcie, że to musi być duży, mocny statyw, ponieważ projektor jest dość ciężki. Jeżeli chodzi o sterowanie tym projektorem, to oprócz pilota zdalnego sterowania na górnym panelu znalazły się też przyciski do zarządzania tym projektorem. To jest kolejny plus tego projektora, ponieważ obecnie praktycznie w każdym projektorze mamy tylko przycisk power i resztę musimy sterować z pilota. Tutaj mamy możliwość sterowania praktycznie wszystkimi funkcjami za pomocą tych przycisków sterujących na obudowie, więc to jest moim zdaniem też bardzo duży plus. Jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, to za chwileczkę sobie to zobaczycie, jak sobie uruchomimy ten projektor. Pokażę Wam dane tutaj z aplikacji AIDA64. Natomiast oczywiście na pokładzie jest procesor AMLogic, mamy 2 GB pamięci RAM, mamy 16 GB pamięci wbudowanej. Oczywiście łączność Wi-Fi zarówno w paśmie 2,4 jak i 5 GHz, łączność Bluetooth. Tak więc tak naprawdę mamy wszystko, czego moglibyśmy oczekiwać od tego typu projektora. I jeszcze jedna ważna informacja. Mamy tutaj w instrukcji obsługi tabelkę, która nam pokazuje, jak duży obraz, z jakiej odległości jesteśmy w stanie wyświetlić za pomocą tego projektora. I tutaj uwaga, ten projektor pozwala na wyświetlanie obrazu nawet do 200 cali. Minimalna tutaj przekątna to jest 60 cali przy odległości od projektora 163 cm.
Natomiast te 200 cali uzyskamy przy odległości 544 cm. Zanim sobie przejdziemy do recenzji tego projektora, to jeszcze zobaczcie sobie jego cenę. Jak widzicie, projektor w sklepie zigbuy.pl kosztuje na chwilę obecną 1699 zł. Cena oczywiście już obejmuje koszty dostawy. Dostępny jest w magazynach, czas dostawy to jest, jak widzicie, 2 dni robocze. Pełna gwarancja na urządzenie 2 lata. Mamy też możliwość zwrotów do 14 dni, gdyby nam się urządzenie nie spodobało. No i teraz uwaga, mam dla Was jeszcze kod rabatowy, który obniży cenę tego projektora o 5%, czyli z tym kodem zapłacicie za ten projektor jedynie 1614 zł. Ten kod widzicie teraz na ekranie, ale też umieszczony jest w opisie filmu. Tam też link do sklepu, do tego produktu, tak więc jeżeli projektor Wam się spodoba, to myślę, że zdecydowanie warto z tej promocji skorzystać. Ok, projektor mam już podłączony. To, co teraz widzicie, to jest oczywiście system Android TV zainstalowany w tym projektorze. Zaraz sobie do tego systemu przejdziemy. Natomiast to, co chciałem Wam pokazać na samym początku, czyli automatyczne ustawianie kątów ostrości w tym projektorze. Jeżeli tylko poruszymy projektorem, to zobaczcie, następuje automatyczna korekcja i ustawienie optymalne dla tego projektora. Podobnie jeżeli przesuniemy go w górę, w dół, to zobaczcie, te kąty są automatycznie prostowane, ustawiane i mamy idealnie wyregulowany obraz, dzięki czemu możemy ten projektor ustawić pod kątem do ekranu, możemy go ustawić nieco podniesiony, opuszczony i obraz będzie automatycznie dopasowany do prostokąta, do jak najlepszych parametrów. Więc to jest pierwszy plus, jeżeli chodzi o ten projektor, ponieważ ta automatyka działa tu bardzo dobrze. Zanim sobie przejdziemy do systemu, do parametrów technicznych tego projektora, to pokażę Wam jego możliwości, jeżeli chodzi o ustawienia, bo o to najczęściej pytacie. Wchodzimy w ustawienia z pilota i teraz, jak widzicie, bardzo dużo możliwości ustawień. Przede wszystkim ustawienia projekcji. I teraz, jak widzicie, mamy tutaj projekcję przednią, projekcję tylną. Możemy też zamontować ten projektor na suficie i tutaj również jest projekcja przednia oraz projekcja tylna. Druga rzecz, automatyczna ostrość. Jeżeli sobie tutaj klikniemy tylko tą opcję, to automatycznie projektor nam wyostrzy obraz. Natomiast na pilocie macie tutaj przycisk regulacji również ostrości ręcznej i jak widzicie, tą ostrość możemy sobie też ręcznie regulować według naszych potrzeb. Natomiast jak widzicie, ta regulacja automatyczna działa moim zdaniem bardzo dobrze. Zobaczcie, ostrość po rogach ekranu, na środku, wszędzie jest ustawiona bardzo dobrze.
Następnie mamy kolejne ustawienia ostrości, gdzie możemy włączyć właśnie ten automatyczny fokus. Możemy też włączyć automatyczne ustawienie ostrości z przesunięciem. Tak więc te funkcje polecam zostawić włączone, natomiast jeżeli chcecie to robić zawsze ręcznie, to możecie te funkcje wyłączyć i też ręcznie sobie kalibrować obraz. Kolejna rzecz. Automatyczny keystone, czyli automatyczna regulacja trapezu. To jest oczywiście trochę źle przetłumaczone, jak zwykle w chińskich projektorach. Następnie kolejna bardzo ważna opcja, z której ja często korzystam. Teraz jak widzicie, ten projektor jest zbyt blisko ekranu, dlatego też mogę sobie tutaj ręcznie, zobaczcie, ten obraz zmniejszyć lub też zwiększyć. Tak więc nie muszę odsuwać tego projektora, przesuwać go do ekranu. Mogę to zrobić, jak widzicie tutaj, automatycznie i teraz sobie właśnie ustawimy takiej wielkości ekran. Następna funkcja, korekcja rogów. I tutaj możemy sobie ręcznie regulować każdy z tych rogów, prawy, lewy, dolny, więc też taką możliwość mamy. Natomiast jak widzicie, ten obraz według mnie jest automatycznie wyregulowany optymalnie. Szybka korekcja trapezu. Tutaj kolejna funkcja regulacji trapezu. Możemy to robić też w automacie. Ustawienia kalibracji i tutaj możemy włączyć automatyczną korekcję kalibracji lub ją tutaj zostawić wyłączoną. Możemy też wyłączyć, włączyć autokalibrację. Resetowanie korekcji. No i tutaj jeżeli chodzi o te ustawienia obrazu, to jest tyle. W drugiej zakładce mamy wybór źródła sygnału i tutaj możemy przejść do wejścia sygnału, gdzie mamy do wyboru HDMI, Android lub też USB, z którego możemy odtwarzać też filmy, muzykę. Jeżeli chodzi o tutaj edit, to jest wersja 1.4, 2.0, 2.1 do wyboru, to możecie sobie zmieniać. Następnie Media Setting, czyli ustawienia obrazu. To jest obraz domyślny, który widzicie. Możemy przejść do Light, możemy przejść do Soft. Zobaczcie, jak zmienia się obraz. Tryb gamingowy. Możemy też ręcznie regulować sobie zarówno barwy, kontrast, saturację. Tak więc mamy dużo też możliwości odnośnie regulacji obrazu. I możemy też sobie regulować temperatury tego obrazu. To jest tryb zimny, tryb ciepły i też mamy ręczną regulację poszczególnych barw, czyli czerwonej, zielonej oraz niebieskiej. Tak więc wydaje mi się, że każdy może ten projektor jeszcze dopasować do swoich preferencji, do swoich potrzeb. Co dalej? Oczywiście ustawienia dźwięku, tryb standardowy, muzyka, filmy i również w dźwięku mamy też możliwość ręcznego wyregulowania poszczególnych pasm.
Kolejna opcja, przestrzeń marzeń, to jest taki tryb demo, za chwileczkę Wam to pokażę. Możemy sobie wyświetlać takie materiały. Do obrazu sobie jeszcze wrócimy, pokażę Wam też inne tryby demo. Natomiast skończmy tą zakładkę. Tutaj mamy ustawienia oczywiście języka, jest język polski i informacje na temat wersji systemu i temperatury tutaj tego projektora. Tak więc to są te główne ustawienia. Teraz przejdźmy sobie szybko do ustawień Androida i zobaczmy sobie tak naprawdę parametry techniczne tego projektora. Mamy informację, przede wszystkim to, co nas interesuje, certyfikacja dla Netflixa. Projektor posiada pełną certyfikację, więc możemy oglądać filmy z Netflixa w tych najwyższych rozdzielczościach. Następnie zobaczmy wersję systemu Android. Jest to Android TV w wersji 11. Całkiem nieźle jak na projektor. Powiem Wam, że mało projektorów posiada wyższe wersje systemu Android. Czy będą jakieś aktualizacje? Nie wiem. Prawdopodobnie nie, ale może mile się zaskoczymy. Aktualizacje zabezpieczeń z 5 lutego 2024 też mogło być lepiej, natomiast tutaj liczę, że jakieś poprawki się pojawią. Może zobaczmy sobie na szybko pamięć. Pamięć wewnętrzna tutaj 13 giga, jeżeli chodzi o pamięć współdzieloną, czyli tutaj kość pamięci 16-gigabitowa zainstalowana wewnątrz projektora. Do tego oczywiście jest obsługa asystenta Google i jest też obsługa Chromecasta, o czym Wam już wspominałem. Żeby potwierdzić te informacje systemowe, to jak zwykle posłużymy się AIDA 64 i teraz zobaczcie, procesor w tym projektorze to jest procesor AMLogic, to jest dobra informacja, bo jest to dobry procesor. Do tego mamy 2 GB pamięci wewnętrznej, no i tutaj wolnej pamięci na nasze dane pozostało jakieś 11,6 GB. Jeżeli chodzi o ten procesor AMLogic, to może zobaczcie sobie, jest to procesor czterordzeniowy, rdzenie Cortex A35, taktowane zegarem 2004 MHz. Do tego oczywiście grafika Mali G31, no i rozdzielczość maksymalna 1920, czyli rozdzielczość Full HD. Tutaj wszystko się zgadza, jeszcze może sprawdźmy tą wersję Androida dla potwierdzenia. Jak widzicie, AIDA również pokazuje nam, że jest to Android w wersji 11. No to jeszcze jedna istotna rzecz, a mianowicie sprawdźmy sobie DRM Info, ponieważ tutaj od tego zależy, czy będziemy mogli odtwarzać materiały w tych najwyższych rozdzielczościach na tym projektorze. I zobaczmy sobie tutaj, mamy tutaj Google Widevine i poziom zabezpieczeń L1, czyli jak widzicie wszystko się zgadza, te materiały w najwyższych rozdzielczościach będą na tym projektorze odtwarzane.
Teraz jeżeli chodzi o sam system, to jak widzicie klasyczny Android TV z dostępem do sklepu Google Play. Sklep Google Play pod telewizory, czyli pod urządzenia sterowane pilotem, czyli nie jest to ten sklep, który znacie z telefonów, tylko sklep pod telewizory i właśnie pod projektory. W sklepie klasycznie wszystkie aplikacje VOD, aplikacje multimedialne, gry wideo, to wszystko możecie pobierać, instalować sobie na tym projektorze. Jeżeli wejdziemy do rozrywki, to jak widzicie wszystkie najpopularniejsze aplikacje VOD, od Sky Showtime przez Maxa, przez CDA, TikToki. Jest też Player, Disney Plus, VOD, Polsatu, Kanał Plus, tak więc myślę, że niczego Wam tutaj nie powinno zabraknąć, każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Podobnie jeżeli chodzi o jakieś instalacje prostych gier, które również możecie tutaj sobie zainstalować i takie proste gry sobie pograć. Oczywiście komfortowa rozgrywka będzie dopiero jeżeli podłączycie sobie do tego projektora jakiś kontroler, który Wam pozwoli łatwiej sterować w tych grach. Tyle jeżeli chodzi o sklep. Teraz zobaczmy sobie działanie na przykład aplikacji VOD. Zobaczmy, jak szybko uruchamia się na przykład Netflix na tym projektorze. Ja co prawda nie mam teraz konta tutaj założonego, ale zobaczmy, jak szybko uruchamia się sama aplikacja. No jak widzicie, trwa to chwilkę. Jest to praktycznie taki sam czas jak na większości telewizorów, więc tutaj również uważam, że działanie aplikacji w tym projektorze jest bardzo szybkie. Projektor oczywiście pozwala też na sterowanie dźwiękiem, wyszukiwanie materiałów aplikacji VOD, wyszukiwanie materiałów za pomocą właśnie głosu, czyli pilot zdalnego sterowania. Zobaczmy, 4K demo. Jak widzicie, możemy tutaj rozmawiać z asystentem i te informacje są bardzo szybko wyszukiwane. I tak naprawdę możemy już jednym kliknięciem uruchomić sobie materiał, uruchomić sobie odtwarzanie na tym projektorze. Jeżeli chodzi o jakość wyświetlanego obrazu, to zobaczmy sobie od razu do ustawień. Mamy jakość automatyczną. Możemy maksymalnie wybrać tutaj, jak widzicie, rozdzielczość 4K, która oczywiście będzie interpolowana i wyświetlana w rozdzielczości Full HD, natomiast będzie ona lepsza niż w przypadku materiałów, które byłyby wyświetlane typowo Full HD. Ja tutaj mam dość słaby internet w tym pomieszczeniu, więc może tutaj ustawię sobie rozdzielczość 2K 1440p i wejdźmy sobie do statystyk dla nerdów, dla potwierdzenia tej informacji i jak widzicie, mam tutaj w tym momencie ustawioną tą rozdzielczość 1440p. I jeżeli chodzi o ten plik odtwarzany, jest to plik kodowany kodekiem AV1, czyli również pliki AV1 na tym projektorze są odtwarzane. Wyłączmy te statystyki i zobaczmy sobie jakość obrazu. Może jeszcze posłuchamy dźwięku.
Ok, jak słyszeliście, jest to projektor, który ma naprawdę świetne, potężne głośniki. Chyba jedne z najmocniejszych, jakie do tej pory miałem okazję testować w projektorach. Tak więc korzystając z tego projektora, wydaje mi się, że nie potrzebujemy tutaj dodatkowych głośników, jakiegoś dodatkowego zestawu audio, który oczywiście też możecie tutaj podłączyć poprzez łączność Bluetooth, która w tym projektorze oczywiście jest dostępna, czyli całe kino domowe bezprzewodowo też możecie do tego projektora podłączyć. Natomiast jak słyszeliście, ta jakość dźwięku jest na tyle dobra, że pozwala naprawdę komfortowo oglądać na tym projektorze filmy. Jeżeli chodzi o jakość obrazu, tutaj też nie mam najmniejszych uwag. Obraz jest bardzo jasny, bardzo wyraźny, kolory są tutaj świetnie odwzorowane. Wydaje mi się, że to jest też naprawdę jeden z lepszych projektorów w przedziale do 2000, jaki miałem ostatnio okazję testować. To, co jest oczywiście atutem tego projektora, to jego jasność. Teraz widzicie ten film wyświetlany przy zaciemnionym pomieszczeniu, natomiast zobaczcie, jak to wygląda przy zapalonym świetle. W tym momencie mamy dość mocne światło zapalone w pomieszczeniu i jak widzicie, możemy bardzo komfortowo oglądać ten materiał. Praktycznie widzimy dobre odwzorowanie kolorów, widzimy też dużą szczegółowość, natomiast jest to zupełnie inny efekt niż w przypadku większości projektorów w segmencie do 2000 zł, gdzie jasność maksymalna jest powiedzmy na poziomie 800-1000 ANSI lumenów. Tutaj mamy ich 1500, tak więc tutaj od razu widać tą różnicę i to jest na pewno atut tego projektora. Ok, to jeszcze Wam pokażę działanie tych plików demo, które są tutaj wgrane. Mamy tutaj taki obraz relaksacyjny. Mamy kilka dodatkowych, bardzo fajnych efektów. Możemy na przykład wyświetlić sobie takie planety. Do tego oczywiście jest też muzyka relaksacyjna, czyli może być to dodatkowo ozdoba naszej na przykład ściany. Jeżeli chodzi o kolejne tryby, to zobaczcie, mamy kosmos. Też bardzo ładnie to wygląda. Mamy jeszcze drugą wersję kosmosu, jak widzicie, tutaj też bardzo ciekawy efekt, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Do każdego tego efektu jest ta muzyka relaksacyjna, tak więc bez względu na to, który efekt wybierzecie, no to myślę, że będzie to bardzo ciekawie wyglądało. Tu jeszcze posłuchajcie dźwięku.
No i kolejna prezentacja świąteczna. Jeszcze też zobaczcie, jak wygląda dźwięk. Tak więc jak widzicie, również do takich świątecznych prezentacji, dekoracji ściany możecie ten projektor wykorzystać. Oczywiście, tak jak Wam wspomniałem, możemy bardzo łatwo połączyć się z naszym telefonem przez Chromecasta, czyli na przykład aplikacja YouTube. Chromecast, wybieramy sobie nasze urządzenie i zobaczcie, od razu możemy przesyłać sobie obraz z telefonu na projektor. I jak widzicie, działa to bardzo szybko, bardzo sprawnie, więc również ta opcja myślę, że jest przydatna, jeżeli chodzi o tego typu urządzenia. Podobnie to wygląda, jeżeli chodzi o przesyłanie zdjęć z telefonu czy waszych innych urządzeń mobilnych. Tutaj również macie taką możliwość, więc myślę, że również tą funkcję będziecie bardzo często wykorzystywali. No i cóż, tak naprawdę to jest chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten projektor. Do tego projektora możecie też po HDMI podłączyć każde urządzenie zewnętrzne, jakiś dekoder, jakąś konsolę do gier i wyświetlać sobie obraz na dużym ekranie. Tak więc bez względu na to, czy chcecie korzystać z tego projektora, odtwarzając tutaj filmy, seriale przez aplikację VOD, czy chcecie sobie odtwarzać seriale z dysku zewnętrznego podłączonego po USB, czy też z urządzeń zewnętrznych, konsol, dekoderów i innych tego typu urządzeń, to za każdym razem macie tutaj zapewnioną świetną jakość obrazu i bardzo dużą przekątną, jak pamiętacie, nawet do 200 cali. Tyle z mojej strony odnośnie tego projektora. Według mnie na dzień dzisiejszy w cenie do 2000 zł jest to ewidentnie hit. Jeden z najlepszych projektorów, jakie do tej pory w tym przedziale cenowym spotkałem i myślę, że ten projektor mogę Wam jak najbardziej polecić. Tym bardziej, że cena, jak pamiętacie, tego projektora na dzień dzisiejszy to jest tylko 1614 bodajże złotych, z tym dodatkowym kodem rabatowym, który znajdziecie bezpośrednio pod filmem. Tak więc jeżeli szukacie dobrego, jasnego projektora z systemem Android TV, to myślę, że na dzień dzisiejszy jest to najlepsza propozycja w przedziale cenowym do 2000 zł. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał Wam się podobał, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Proszę Was też o łapki w górę i zapraszam Was już dzisiaj do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!